No i o życiu będzie. Na razie nowy dzień wstaje w Radiu Plus, jedenaście minut po dziewiątej.
Temat z plusem.
A w naszym studiu zapowiadany od samego świtu gość, znana i lubiana aktorka pani Katarzyna Żak. Dzień dobry.
Dzień dobry wszystkim słuchaczom.
Sprawa jest konkretna naszego spotkania. Komu by pani poleciła obejrzenie spektaklu czterdziestka w opałach, czyli komedia, małżeńska komedia pomyłek?
Poleciłabym wszystkim ludziom trzydzieści plus, którzy żyją w jakichkolwiek związkach partnerskich. Nie wszyscy żyją w małżeńskich.
Mhm.
Ja myślę, że to jest taka, taka fantastyczna przygoda w teatrze, którą, którą, w którą będę starała się porwać widzów, żeby z dystansem przyjrzeć się, jak to naprawdę wygląda po paru latach. Znaczy, jak my się zmieniamy, jak my się starzejemy. Bo to historia jest taka, że kobieta, która ma czterdzieści lat, nagle parę nawet, stwierdza, że, że wyjeżdżając na wczasy, że nagle coś musi zmienić w swoim życiu, nagle musi się zakochać jeszcze kolejny raz, nagle musi coś zrobić i <laughs> wybiera sobie jakiś obiekt na plaży i stwierdza, że ten obiekt kompletnie na nią nie zwraca uwagi, więc zaczyna się sobie przyglądać, myśli, cholera, no niestety nie wyglądam za dobrze.
Mhm.
No, nie, nie, niestety, muszę coś zrobić. Pyta męża, szuka akceptacji, niestety mąż też nie jest zainteresowany. Spotyka swoją dawną miłość. Okazuje się, że dawna miłość nie jest już pięknym, przystojnym blondynem, tylko łysiejącym facetem z brzuszkiem.
To trochę o mnie.
Znamy to, znamy to, znamy to. To, to.
To jest sztuka naprawdę z poczuciem humoru, przymrużeniem oka. I ja się śmieję z siebie przede wszystkim, z siebie jako kobiety czterdziestoletniej i namawiam do tego śmiechu również kobiety, żeby przyjrzały się, ale ponieważ sztuka jest, tytułem sztuki jest czterdziestka w opałach, ale ona, ten monodram został opracowany w, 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 na podstawie książki, która się nazywa Jak zabić nastolatkę w sobie.
Mhm, mhm. Mhm.
Się okazuje, że nie kobiety, nie my tej nastolatki. Prawdopodobnie w sobie do końca życia nie mamy zamiaru zabić i to jest najpiękniejsze.
No właśnie, to jest piękne.
To jest piękne, że mimo, że zmieniamy się na zewnątrz, że ogarnia nas wszechobecny kult młodości, piękności, szczupłości, szalejące diety, kosmetyczne szaleństwa, spa i tak dalej. Musimy być młode, piękne, bo wypierają nas coraz młodsze nasze koleżanki, partnerki. Nie, nie dajmy się. Znajdźmy swoje miejsce w życiu, róbmy coś i spójrzmy na siebie z jednej strony krytycznie, a z drugiej strony z poczuciem humoru.
Na pewno wiele kobiet w tym momencie się uśmiechnęło. A dlaczego by pani poleciła tę sztukę na przykład mężczyznom? Powinni ją też zobaczyć.
A dlatego, żeby zobaczyli sobie, <laughs> jak kobiety myślą o mężczyznach, co myślą.
E, dlatego, że <clears throat> ja zagrałam takie e, trzy spektakle przedpremierowe i naprawdę proszę mi wierzyć, że są momenty, że to faceci się głośno śmieją. E, z kogo się śmieją?
No proszę.
Z, sami z siebie się śmieją.
Z siebie.
Na szczęście.
Ze swojej spostrzegawczości na pewno.
E,
Ale to jest piękne, o czym pani mówi, bo to znaczy, że mamy dystans do siebie.
macie, macie, absolutnie, absolutnie i e, e, śmiejecie się też, ponieważ tam występuje w, w tym monodramie dosłownie trzech czy czterech mężczyzn, ja ich tam różnie oczywiście <laughs> przedstawiam.
A
E, I oni, a jakby każdy z nich myśli, że taki to on na pewno nie jest. <laughs> Więc bardzo serdecznie zapraszam. Przede mną w ogóle bardzo pracowity październik. Mam również dwudziestego siódmego października premierę w Teatrze Roma na małej scenie z Katarzyną Zielińską i Olgą Bończyk sztukę Kobiety mężczyznom. Zdobyć, utrzymać, porzucić. Czyli jak kobiety zdobywają facetów, potem ich przy sobie usilnie utrzymują, a potem na koniec z klasą porzucają.
No to widzę, że temat, te, właśnie to raz, a poza tym widzę, że temat jest przerobiony naprawdę dogłębnie.
zaczynam popadać w kompleksy. To
Ale ja mam jeszcze tylko...
szkoła życia będzie.
Yy, premiera, jeżeli chodzi o yy, czterdziestkę w opałach, premiera dziesiątego października. Rozumiem, że wszystko już dopięte na ostatni guzik.
Ale w życiu, jeszcze przede mną wyjazd ze spektaklami wcześniej do Nowego Jorku. I później moc intensywnej pracy, intensywne próby, ale i tak zapraszam Państwa gorąco serdecznie. Są spektakle przedpremierowe i później gram jedenastego, dwunastego, trzynastego października, więc zapraszam serdecznie, bo wy, Państwo, publiczność, najlepiej wskażecie mi drogi, gdzie mam jeszcze przyspieszyć, albo gdzie wziąć oddech, albo gdzie lepiej spuentować jakiś dowcip. Więc to jest taka sztuka, która wymaga grania z publicznością i e, obiecuję, nie będziecie żałować.
To co, wybieramy się, my na pewno.
One woman show.
<laughs> Prawie, prawie.
Wybieramy się na pewno. Premiera w Teatrze Kamienica dziesiątego października, czterdziestka w opałach, czyli małżeńska komedia Pomyłek.
Serdecznie zapraszam.
Naszym gościem była Katarzyna Żak, aktorka, i się cieszę, że znalazła dla nas czas, bo z tego, co mówi, zapracowana.
A ja Państwu życzę miłego dnia. Dzisiaj robi się ciepło, wychodzi słońce, będzie pięknie. Uśmiechnijcie się.